Burza, która przeszła nad Wrocławiem, przyniosła ukojenie, trochę chłodu, ale u was wywołała ogromne szkody. Przykro jest z tego powodu. Lubię patrzeć na spadające krople deszczu, kiedy tak kapią z nieba i dają nam wodę, napój życia. Jakoś tak ostatnio zwolniłam, jak ten deszcz, który nakręciłam w rytmie slow. Nie śpieszno mi, aż w końcu zaraz zaczynam urlop. Dokąd gnamy? Po co się śpieszymy? Życie i tak ucieknie, a my nie zauważamy kropli deszczu, kwiatka, ptaka na gałęzi, uśmiechu dziecka, ręki, która prosi, żeby ją podtrzymać, pocieszyć, uśmiechu, który powinien towarzyszyć nam każdego dnia i w każdej sytuacji. Więc mimo tego, że pada deszcz, że niebo płacze, uśmiechajmy się do siebie. To ważne.
W sumie to tak naprawdę to nie umiem ustawiać telefonu komórkowego, żeby mi ładnie nagrywało. Zobaczcie, to jest biel, a to jest beż. I ni huhu, a ten jest jeszcze bielszy. To, ta serwetka. Ja naprawdę nie wiem, jak to ustawić. Klikam i klikam i nic. Sprawdzę inne ustawienie. Za każdym razem cały czas to samo. No trudno. Może jakoś to rozjaśnię. Dzisiaj, teraz kartka, którą przygotowałam właśnie na odejście dziewczyny na emeryturę. Mieści się w kadrze? Nie mieści się w kadrze. Podniesiemy lekko. O, a teraz coś mi się tutaj jakoś tak ładniej zrobiło. Przynajmniej jakieś kolory, chociaż trochę ciemne, ale to nic. Ładnie widać. Kartka miała być, no ale właśnie, to wygląda, że jest granatowe. <laughs> A to nie jest granat, to jest błękit. A teraz to jest naprawdę jasno-niebieskie. Ach, trudno, nie oddam Wam tego, co tutaj jest. No więc tak, kartka miała być trochę w takim stylu naturalnym, trochę nawiązująca do podróży, więc nie chciałam tutaj przesadzić. Bazą jest papier kraftowy i czarny. Dla mnie to idealne odzwierciedlenie ziemi. I na to jest papier w mapę, taki beżowy, brązowy, narysowaną mapa. I do tego wycięte, ja myślę, że to są bloczki z Action, bo już Wam pokazuję. To był bloczek Travel i bloczek Let's Adventure. I tych używałam dwóch do zrobienia tej karteczki. No i teraz powycinane mam z tych bloczków właśnie takie tagusie. I mam tu Australia, Paryż, Hawaje, Używałam i powycinałam z tych bloczków tagi, ale może odwiążę tą wstążkę, żeby było lepiej widać. O, wstążka jest wklejona na spód, zaraz Wam pokażę. No i teraz tak, mamy tutaj Sydney, Australia, Paryż, Chicago, Hawaje, Kair, walizki, napisane Doroto, emerytura to przygoda. No i kilka kwiatków. Jak widzicie, naprawdę tych kwiatuszków jest tylko troszeczkę, delikatne, żeby nie przytłoczyć jakieś listeczki, żeby nie przytłoczyć już przodu tej karteczki, żeby nie było, bo i tak się tutaj chyba dużo dzieje. Tak się zastanawiałam, czy przy Dorocie nie zrobić jeszcze takich, nie pomalować takich linii przerywanych, ale już chyba nie będę robić. No i jak Wam mówiłam, tył kartki jest też oklejony i już tą różą wiatrów i pod spód jest wklejona ta nasza błękitna wstążeczka. A dlaczego błękitna? Bo ten błękit się gdzieś tutaj pokazuje, ale też jest w środku. Na tą kartkę musi się wpisać 16 osób. A chcieliśmy też w tej kartce zawrzeć wszystkie słowa, które charakteryzują tę osobę. Wszyscy wiedzą, że Dorota bije empatią, cierpliwością, wyrozumiałością, opiekuńczością i tak dalej, i tak dalej. Więc te cechy charakteru znalazły się i nawiązując do strony pierwszej, gdzie mamy tagi, strona druga też jest w tagach. Pokażę Wam tylko, jest ona trochę uniesiona na piankowej taśmie, żeby się te tagi zmieściły. I otwieramy, tra-ta-ta-ta-ta. No i mamy wszystkie cechy też na tagach i też wykończone są sznureczkiem takim sizalowym, czyli nawiązującym znowu do natury, do roślinności, sizal z agawy, tak? No i mamy te cechy: grzeczność, opiekuńczość, łagodność, optymizm, uczciwość, otwartość, pokora, gościnność i na drugiej stronie 8. Dobroduszność, cierpliwość, odpowiedzialność, kreatywność, bezinteresowność, życzliwość, ciekawość, empatia. No i gdzie te... A i tutaj mamy właśnie błękitne. Tutaj z tyłu mieliśmy różę wiatrów na brązowym. Popatrzcie, czyli ten motyw, który jest tutaj brąz, papier kraftowy. Wzór, czyli róża wiatrów, przechodzi na tę stronę, która jest niebieska. No i teraz powiecie, a gdzie oni mają się wpisać, jak tu tak niewiele miejsca? No niewiele, ale pomyślcie sobie, że jak każdy z tych 16 osób napisze nawet jedno małe zdanie, to tych zdań będzie 16 i będzie już co czytać. A do wpisania tagi są w takich kieszonkach, jak widzicie, o, nacięte i tu jest jego miejsce. I wyciągając taki tag mamy Do tyłu, bo też był z tych papierów tutaj z napisem, jest na niebieskim tle wklejona delikatnie taka karteluszka z przeszyciami i stąd też właśnie chciałam te przeszycia tam z przodu, może jeszcze uzupełnię. I tutaj można napisać tu i tu i tu i nawet jak się dobrze zegnie, to jeszcze tu. O, więc tego miejsca do wpisania jakichś krótkich życzeń na pewno jest trochę. Każdy tag jest w nacięciu równo 3, 2 i 3. Powiem Wam tak, namęczyłam się trochę z tą kartką, bo nie miałam koncepcji, jak to zrobić. Potem stwierdziłam, że te tagi, które wykonałam właśnie z pieczątkami na beżowym tle, trochę tutaj takich pieczątek jest, powycinałam je naszym dziurkaczem do tagowania, wiecie który, tym dziurkaczem. I robiłam szerokość na 1,5 cala tagusiów, więc tagi są nim wykonane. I co ja miałam mówić? I teraz nie wiem, musiałabym przewinąć film i sprawdzić, co ja Wam chciałam powiedzieć. Aha, no i wykonałam, więc stwierdziłam, że po tutaj wytnę i na serduszkach wypiszę wszystkie, żeby się coś też zadziało i jakiś kolor jeszcze dodatkowy tutaj nastąpił. Oj, bo ten czerwony kolor też jest na stronie pierwszej. Tu w Kairze, na emeryturze, na walizce, no i jest na serduszku, no jak żeby inaczej. Więc taka wersja, wariacja emerytury dla Doroty. A wiadomo, emerytura to przygoda, uda się lub nie uda. <laughs> Wyjadę czy nie wyjadę, stać mnie będzie czy nie będzie mnie stać, czy jeszcze będę musiała dłużej pracować. Też mam takie dylematy, ale mam nadzieję, że jak przejdę na emeryturę, to znikną. Dorotko, wszystkiego najlepszego na tej, no, można powiedzieć, lepszej stronie życia. Będzie już kasa i będą przygody. To tyle o kartce na emeryturę.
Ja się śmieję, że w naszym przedszkolu fajnie jest.
Od 23 maja na wrocławskim rynku ruszył jarmark świętojański. Będzie on trwał do 29 czerwca przy Pręgierzu. I właśnie tamtędy szłam do kina. Możecie na jarmarku poleżeć na leżakach na świętojańskich plażach. Spróbujecie potraw świata, na przykład chałwa turecka, kołacz z Węgier, oliwki z Włoch, portugalskie wypieki. Nie zabraknie oczywiście regionalnych potraw, takich jak sery, miody, wypieki. Znajdziecie też rękodzieło.